Czwarta faza Marvel Cinematic Universe jeszcze się nie zaczęło, co samo w sobie jest niezwykle złą wiadomością. Na całe szczęście czekać aż tak długo nie musimy, ponieważ Marvel potwierdził premierę serialu WandaVision na piętnastego stycznia przyszłego roku. Dodatkowo pojawiły się informacje, że premiera serialu Falcon and the Winter Soldier też odbędzie się w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, choć tutaj nic pewnego i oficjalnego. Jednak tak naprawdę prawdziwy start kolejnej fazy M C U odbędzie się przy premierze filmu Black Widow w maju następnego roku. Premiera oficjalnie miała się odbyć w maju jeszcze tego roku, jednak nie odbyła się i chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć dlaczego. Tak więc Czarna Wdowa wreszcie po wielu latach dostanie własny film i choć sporo osób nie jest zadowolonych, ponieważ stało się to zbyt późno i po jej śmierci w Avengers Endgame. Jednak patrząc na to z drugiej strony, to wreszcie dowiemy się coś więcej o postaci Nataszy Romanoff, a to zawsze jakiś plus. Wydarzenia z Budapesztu wreszcie zostaną nam przedstawione, poznamy bliżej takie osoby jak Red Guardian czy siostrę Nataszy, czyli Jelenę. No i co najważniejsze, według twórców wreszcie dowiemy się, co sprawiło, że Natasha poświęciła się w Avengers Endgame. Co do samego filmu, to mamy nadal więcej pytań niż odpowiedzi, jednak jednym z tych pytań zajmiemy się już dziś. Nadal nie wiadomo, co będzie głównym wątkiem tego filmu. Trailery wskazują na to, że Natasha z jej rodziną będzie chciała pozbyć się Czerwonego Pokoju, aby nie powstawało więcej czarnych wdów. Jednak najnowsze wywiady do magazynów Empire czy Entertainment sugerują, że nie jest to wcale główny wątek. Co ciekawe, sama aktorka Scarlett Johansson powiedziała, że Taskmaster, o którym będzie dziś mowa, wcale nie ściga ją. Ona stoi mu na drodze, ale nie jest jego celem. Tak więc co bądź kto jest jego celem? Na to pytanie raczej przed seansem odpowiedzi nie poznamy. Jednak dzisiejsze pytanie to kim jest i co będzie dla M C U znaczył sam Taskmaster. Z niektórych komiksów wiemy, że jest on byłym członkiem grupy S H I E L D, jednak wątpię, aby w tym filmie była poruszona akurat ta historia. Ciekawsze są jednak jego umiejętności, które są dość unikatowe, jeśli chodzi o Marvel Cinematic Universe. Nie jest on mutantem, czy nie posiada jakichś nadprzyrodzonych mocy. Jego najsilniejszym punktem jest to, że jeden do jednego kopiuje on podczas walki styl swojego przeciwnika. Widzieliśmy to na trailerze, kiedy to podczas starcia właśnie z wdową odwzorowywał jej ruchy. Gdyby tego było mało, to widzimy, jak powtarza on ruchy innych znanych nam Avengersów jak Czarna Pantera czy Spider-Man. No i dodatkowo ostatni trailer pokazał nam, że leciał on w pozycji takiej samej jak latał Iron Man. I cofając się jeszcze na chwilę do wywiadów z Entertainment Weekly czy Empire, potwierdzono, że będzie odwzorowywał on Ironmana. Tak więc czy Taskmaster może być kolejną osobą, która zawdzięcza swoje zdolności bojowe po prostu technologii? Zacznijmy od tego, że kopiowanie, analizę i kontratak stylu walki w przeciwnika już w M C U widzieliśmy. W ostatnich scenach filmu Kapitan Ameryka Civil War widzimy scenę, gdzie to Tony rozkazuje Friday analizę stylu walki Steve'a Rogersa i opracowanie kontrataku.
You can't beat 'em hand to hand.
Analyze his fight pattern.
Ostatecznie się to udaje i Iron Man od tej chwili kompletnie niszczy kapitana. Jednak dlaczego o tym mówimy? W zapiskach specjalnych książek, które opowiadają o wydarzeniach ze świata M C U, które ostatecznie w filmach się nie znalazły, dowiadujemy się, że pomiędzy Civil War a Infinity War, kiedy Avengersi byli rozbici, ktoś okradł jeden z magazynów Tony'ego. Ponownie nie wiemy, czy w M C U się do tego odniosą, ale do innych rzeczy z tych książek się odnosili. Jest sporo interesujących faktów w książce Wakanda Files, więc jeśli nie chcecie przegapić filmu właśnie o tych rzeczach, to zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Tak więc nasze pytanie na dziś brzmi, a co jeśli ten skradziony sprzęt to po prostu części nowego systemu ofensywnego Starka? Wiemy, że nad nim pracował, patrząc na to, że w Avengers Infinity War dostaliśmy kompletnie nowy pancerz, który miał ogromną ilość nowości. Tak więc uważamy, że Taskmaster to zwykła osoba, która jest wyposażona w nowoczesną technologię. Część z tej technologii pochodzi ze skradzionego sprzętu, a część została stworzona przez naukowców z Czerwonego Pokoju. Wydaje się więc, że Taskmaster może być kolejną osobą po Iron Manie, która siła i umiejętności mocno oparte są na technologii, jaką ta osoba właśnie posiada. Prowadzenie kolejnego superżołnierza mija się z celem, szczególnie że kilku takich zobaczymy czy to w Shang-Chi, czy to w serialu Falcon and the Winter Soldier. Z różnych informacji o Czerwonym Pokoju wiemy, że są oni dość mocno zaawansowani technologicznie, dlatego też stworzenie takiego pancerza nie powinno być dla nich problemem. Zresztą to wcale nie musi być kompletny pancerz, tylko sam hełm. Jeden urywek z trailera pokazuje Taskmastera obserwującego walki z udziałem Nataszy. To nagranie pochodzi z monitoringu hangaru Justina Hammera. To też podsuwa pewne spekulacje na temat tożsamości Taskmastera. Nagranie ujawniające Nataszę na sto procent zostałoby skasowane przez tarczę, więc fakt, że Taskmaster ogląda to nagranie, oznacza, że ma on w jakimś procencie dostęp do archiwów tarczy czy nawet Hydry. No, chyba że kupił sobie D V D Ironmana dwa, kto wie. Podsumowując, ciężko powiedzieć, kim jest Taskmaster. Pewne elementy z przeszłości M C U mogą nam dać jakieś wskazówki, ale niezbyt wiele. Patrząc na to, że w czwartej fazie dostaniemy ogromną ilość nowych superbohaterów, można wywnioskować, że Taskmaster nie będzie kimś specjalnym. Może będzie obeznany w sztukach walki, jednak z jakiegoś powodu wydaje nam się, że będzie chodziło o technologię, a nie o jego umiejętności. Po śmierci Starka Marvel sięgnie po osobę, która ponownie będzie zaskakiwała nas technologią, a nie umiejętnościami. Raczej też nie ma szans na to, że Taskmaster zostanie zabity w tym filmie, ponieważ mówi się nawet o solowym filmie grupy Thunderbolts, w której Taskmaster jest jedną z głównych osób. Czy można nazwać go kolejnym Iron Manem M C U? Jeśli chodzi o poziom i ważność, to raczej nie. Jednak jeśli chodzi o styl walki i uzbrojenie, to chyba tak. Będzie w M C U brakowało takiego mocno uziemionego bohatera po tej mrocznej stronie, ponieważ wchodzimy w taki okres Marvela, gdzie więcej będzie osób podobnych do Kapitan Marvel niż do na przykład Spidermana.
A wy chcielibyście zobaczyć kolejnego super żołnierza, czy raczej osobę z dobrą technologią? No i czy uważacie, że Taskmaster mógłby w pewnym procencie zastąpić postać Tony'ego Starka? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. A tymczasem zapraszam was na nasz Instagram, gdzie znajdziecie masę informacji na temat świata superbohaterów. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.